Topnieją śniegi znów. Kochaj mnie, kochaj.
Pierwszy zawodnik do rozgrywki, zero punktów karnych w czasie siedemdziesiąt jeden sekund trzydzieści cztery setne to John Gunvar Knudsen na koniu Nancy. A obecnie witamy... A na torze witamy Piotra Szmytkowskiego, zawodnika niezrzeszonego na koniu mister T. Przygotowuje się akcent.
Odwrócić trzeba się. Zostawmy to do diabła z tym, na łąki wezmę cię. Kochaj mnie, kochaj, topnieją śniegi znów. Kochaj mnie, kochaj, wracają ptaki z gór. Znowu ktoś zadzwonił, rzucił nowy pomysł, przesuniemy urlop znów o rok. Gdy będziemy starzy, może zapytamy, po co nam to było, po co to. Kochaj mnie, kochaj, topnieją śniegi znów. Kochaj mnie, kochaj, wracają ptaki z gór. Kochaj mnie, kochaj, topnieją śniegi znów. Kochaj mnie, kochaj, wracają ptaki z gór.
dziewięćdziesiąt osiem setnych, proszę Państwa. Tyle Piotr Szmytkowski przekroczył normę czasu na koniu mister T. I to daje jeden punkt karny przy czystym przebiegu. Szkoda. A przed nami Natalia Kacała z klubu jeździeckiego Hipika Polo.